Pogoda jest średnia, do siedemnastej padało, ale jesteśmy nad morzem. Dzisiaj, jak widzicie, trochę się, trochę sobie spaceruję. Tak, po wodzie, zimna woda, ale w Grumic, tam gdzie ostatnio byliśmy, nie jest źle. Trzeba korzystać z urlopu, nawet mimo takiej fatalnej pogody. No i tak sobie spędzamy czas na luziku. W sumie dzisiaj może, jutro może pozwiedzamy trochę Hamburg. Pojeździmy, pooglądamy coś. Mam nadzieję, że pogoda będzie trochę lepsza. No a w sobotę lecimy z powrotem do Namysłowa, do Polski. No i wylatujemy do tych Włoch. Wcześniej jak lało, to kurczę, musieli się wszyscy pochować do restauracji, bo normalnie było, bo normalnie było przysłowiowe oberwanie chmury. O, mewy latają. O, kaczucha nawet sy tu pływa, patrzcie jak zapiernicza. Ale powiem wam, że sporo glonów jest. Tak jak widzicie, to czarne. Ogólnie woda jest czysta i taka nawet, że widać dno. Nawet fajnie, fajnie się wydaje, tak dość czysto. Jak tam na molo, no jak tam sobie po molo spacerowaliśmy, to fajnie, aż tam do samego końca było widać dno morskie, bo dość płytko jest tutaj. Ale przy plaży to już jest masa tych glonów. No i tak średnio. I tak sobie wszedłem tutaj w miejscu, gdzie było ich stosunkowo mało. No i teraz właśnie wracam się na to miejsce, żeby sobie wyjść, żeby się w tych glonach mi nogi nie pozawijały. No niestety. Tak to jest. Morze Bałtyckie. A tutaj sobie może wyjdziemy. O, albatrosik wylądował. Szuka jedzenia. Gdzieś tam będzie żebrać pewnie za chwilę. Dzisiaj sobie zwiedzamy centrum Hamburga, ratusz, spichlerze standardowo. No, pokazujemy tutaj znajomym, bo jeszcze nie byli. I tutaj macie ten plac przy ratuszu, gdzie zawsze stoi, e, gdzie zawsze jest na święta jarmark bożonarodzeniowy. Ale nie wiem, czy nagrywałem to miejsce, jak był ten plac pusty, odkryty. A więc jest okazja, żeby pokazać. I tutaj idąc od tyłu ratusza też mamy fajne miejsce. Są tutaj kawiarnie, no i jest piękna fontanna, przy której można sobie ładne zdjęcie zrobić. No i też taki plac malutki. Ale jest tu pięknie, powiem wam.
No i taki plac, jak widzicie, nieduży, ale urokliwy jak najbardziej. I tutaj przejdziemy sobie, o, tak to wygląda. Dajcie znać, czy byliście w Hamburgu i co sądzicie o tym mieście, albo czy chcielibyście odwiedzić. No i czy podobają Wam się te miejscówki, które Wam pokazuję. No i Alster, jezioro. Tutaj, niedaleko ratusza. Fontanna sobie chlapie. Tutaj stateczki wycieczkowe pływają, znaczy no promy. Ludzie chillują. Kilka dni później w Parku Narodowym Jasmund. Tak to wygląda, moi drodzy, że tu po klifach, po klifach latamy, znaczy właściwie u ich brzegów. Pogoda dopisuje, nie jest za zimno. Chociaż widzicie, bluzy wziąłem tak w razie W ze sobą, ale ogólnie nie jest źle. Co wam muszę powiedzieć, że wygodne buty warto tutaj mieć, bo po tych kamyczkach to się kostki wykręcają ładnie. No, ale dużo ludzi chodzi w adidasach, w klapkach, także myślę, że w takich zwykłym obuwiu też idzie tu sobie poradzić. No, ewentualnie można iść górą po lesie, po Parku Narodowym Jasmund. No i też fajnie. Taka droga, jak widzicie. Także nogi cierpią.
No i te klify. Ogólnie wizualnie petarda. No i czas na zakończenie tego odcinka z kilku dni, z różnych miejsc, które odwiedziłem sobie na urlopie, odwiedziliśmy. Oczywiście też nie ze wszystkich, bo nie wszędzie nagrywałem. Także dajcie znać w komentarzach, tak jak już kilka razy tutaj powtarzałem, co myślicie o takich odcinkach, o tych miejscach. Zostawcie ocenę też pod filmem. No i co? I suba, jeśli nie subskrybujecie. Widzimy się niebawem w następnych filmach na kanale Polski Hamburger. Na razie, cześć! Tu Wam jeszcze polecę Ice Cafe Rolling, czyli lodziarnia taka w Nienfeldzie. Takie duże lody, patrzcie, euro siedemdziesiąt za gałkę i dwa euro za pistacjową. No to jedyna gałka, która drożej kosztuje, ale ogólnie to są najlepsze lody, jakie w Hamburgu jadłem i tutaj w okolicach, i parking pod Lidlem też jest, więc nie ma problemu z miejscem.